Witam Państwa w programie Teresa Urbanowska zaprasza. Dziś moim i Państwa gościem jest Pan Adam Lubiak, starosta powiatu wołomińskiego. Witam Pana starosta.
Dzień dobry.
Panie starosto, Szpital Wołomiński.
No tak.
Temat, który dotyka wszystkich. Szpital to jest takie miejsce, gdzie praktycznie chyba każdy miał już w swoim życiu co najmniej raz kontakt, jak, jak nie więcej. Jest nowy dyrektor, właściwie osoba pełniąca te obowiązki, jest w planie czy w perspektywie duża inwestycja. I jak Pan widzi, jak Pan już teraz po tych czterech miesiącach widzi rozwiązanie tego tematu?
Dziękuję bardzo Pani redaktor za, za to pytanie, ponieważ, tak jak Pani zauważyła, jest to bardzo istotna kwestia z punktu widzenia mieszkańców powiatu. Dokonujemy analizy lat ubiegłych, analizujemy pracę tego szpitala, pomysł na jego funkcjonowanie i dokonujemy bieżących, bieżącej poprawy funkcjonalności poszczególnych jego obszarów. Pan dyrektor Krycki, dotychczasowy dyrektor z Radzymina,
Mhm.
jest od pierwszego kwietnia pełniącym obowiązki.
Taki trochę prima aprilisowy dyrektor.
Taki, tak troszeczkę właśnie obawiałem się, że będzie może to potraktowane jako taki żart.
Mhm.
No ale po prostu równy miesiąc, tak, żeby taki okres rozliczeniowy chociażby, żeśmy podjęli.
Mhm. Można powiedzieć, że powiat dokonał transferu z Radzymina. Zabraliście dyrektora szpitala, oddaliście pana naczelnika drogownictwa, tak?
Tak. Naczelnika. <laughs> Tak akurat to, to wygląda, ale to natomiast nie było jakby przedmiotem w jakiś sposób wymiany czy też rozmów.
Mhm.
Tak akurat się złożyło z informacji, jakie mieliśmy, że pan dyrektor po prostu od dłuższego czasu też nosił się z zamiarem jakby zmiany miejsca pracy.
Chciał sobie podnieść poprzeczkę?
No i też wy, wykorzystaliśmy, nie, nie ukrywam, tą sytuację do tego, że aby nie stracić dobrego fachowca i świetnego menadżera, po prostu żeśmy podjęli to wyzwanie i no, poleciliśmy jemu jakby tą pracę, czyli żeby sprawdził się, zobaczymy jak, jak sobie będzie radził tutaj na tej nowej placówce. Już z tych informacji jest P O, jest P O, jesteśmy w trakcie jakby rozpisywania konkursu na dyrektora.
Ale ma już nominację, czy jest P O ciągle? Jest P O.
Jesteśmy już po zwołanej pierwszej Radzie Społecznej szpitala, która miała miejsce w ubiegłym tygodniu. Wyłoniliśmy kandydata spośród Rady Społecznej do kapituły konkursowej na dyrektora szpitala. W wyniku głosowania została nią pani burmistrz Małgorzata Zyśk z Ząbek.
Mhm.
Więc myślę, że lada dzień będziemy ogłaszali konkurs i każdy ma szansę startować, również pan Krycki.
No też była to chyba pierwsza, pierwsze posiedzenie tej nowej rady szpitala. Jak, jak wypadło, jak, jak członkowie tej rady zapatrują się na pracę?
Ja myślę, że bardzo aktywnie każdy chętnie się włącza w, w rozmowy.
Do tej pory było to takie ciało, o którym mało się mówiło.
Więc właśnie, ja, ja chciałbym to też zmienić, dlatego że uważam, że to jest głos poszczególnych mieszkańców z każdej gminy, bo pamiętajmy, że w Radzie zasiadają przedstawiciele praktycznie każdego samorządu, bo są wójtowie, burmistrzowie z poszczególnych miejscowości.
Mhm. Mhm.
I to ważne jest, aby też wsłuchiwać się w ich głosy i decyzje, które są podejmowane, zarówno dyrekcja szpitala, jak i starosta też mają możliwość opiniowania w pewnych kierunków działań, czy też właśnie samej dyrekcji, bo tam są poruszane tematy, na przykład, nie wiem, chociażby powierzchnia, jak wykorzystać, czy udostępniamy, nie udostępniamy, właśnie odnośnie rozbudowy. No to takie istotne bardzo elementy, które później są, prawda, dla mnie pomocne.
Co z tą rozbudową, na którą tak wszyscy czekamy?
Przekazaliśmy, w, podpisaliśmy porozumienie ze szpitalem, przekazaliśmy kwotę ośmiu milionów złotych na ten rok.
Mhm. Mhm.
Finalnie to jest trzydzieści sześć i pół miliona złotych na rozbudowę szpitala w Wołominie, więc teraz już wszystko w rękach jakby dyrektora szpitala, tak aby ogłosić konkurs, wyłonić wykonawcę.
Mhm.
No i będziemy się starali oczywiście też, żeby w jak najkrótszym czasie dokonać jakby...
A proszę powiedzieć taką rzecz, program funkcjonalny tej rozbudowy, czy już wiadomo, co, jakie, jakie ciągi, co tam się znajdzie?
Mhm. Zaczynamy od budynku B, czyli budynek przy ulicy Gdyńskiej. Tam przenosimy po wybudowaniu tego budynku. On, zakładamy jego ukończenie w tej, w tej kadencji.
I co tam się, co tam się będzie mieściło?
Będą przeniesione wszystkie te przychodnie specjalistyczne, rehabilitacja, nocna pomoc lekarska, ta, która jest przy ulicy Gdyńskiej, ten mały budynek, gdzie dzisiaj pacjenci korzystają z niego.
Mhm. Mhm. Czyli ten N P L, na który tak wszyscy narzekają, ale narzekają też na S O R.
Tak. Znaczy na N P L nie tak bardzo narzekając na S O R i tutaj też ciekawa informacja dla mieszkańców, bo pomimo tego, że rozbudowujemy szpital i idziemy jakby w tą inwestycję długofalową i bardzo kosztowną, to realizujemy również bieżącą modernizację istniejącego budynku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Musimy zakładać, że finalne ukończenie obydwu budynków to jest czas około dziesięciu lat, tak zakładam, tak żeby to było wszystko pod klucz gotowe łącznie z nowym budynkiem S O R-u, więc przez te dziesięć lat pacjenci praktycznie byliby skazani na to, na to, co jest dzisiaj.
Mhm.
A to, co jest dzisiaj, to sami widzimy. Warunki bardzo słabe,
No generalnie zbyt mała opieka, zbyt mała powierzchnia, zbyt mało lekarzy, którzy na tym sorze pełnią dyżur, dyżury.
zbyt mała powierzchnia. Tak. Dokładnie, więc po pierwszych spotkaniach jeszcze z poprzednim dyrektorem poprosiłem o analizę pomieszczeń, które są.
Mhm.
Rozważono przeniesienie gabinetów dyrektorskich na piąte piętro szpitala i powierzchnia, którą wygospodarujemy, posłuży dla pacjentów na dodatkowe miejsca, tak aby można było.
Od kiedy chciałby Pan, żeby ten S O R był większy? Od kiedy się uda, jak Pan myśli?
Ja zakładam, ja zakładam, mam już gotowy projekt. Dwa miesiące temu poprosiłem o przygotowanie koncepcji projektu rozbudowy. Łączny koszt modernizacji to jest siedemset, około siedemset tysięcy złotych i za chwilę będziemy mogli ogłaszać już też konkurs na wykonawstwo.
Czyli co, w tym roku?
Ja zakładam, że do końca tego roku nowy S O R.
No to my będziemy sprawdzali, jak, na jakim etapie są te prace.
Oczywiście.
Szpital to jedna z dużych inwestycji, natomiast osoby, które się przemieszczają przez Wołomin chociażby, na pewno zauważyły i odczuły już remont dwóch takich ważnych ciągów komunikacyjnych. Jeden to jest ulica Wileńska, przy której mieści się między innymi nasza redakcja i przy której właśnie teraz się spotykamy. I druga inwestycja, Majdan Leśniakowizna, Turów, ulica Kasprzykiewicza, Matarewicza i, i cały tamten obszar.
Mhm.
Może, może zacznijmy od tej wileńskiej.
Ulica Wileńska jest zaprojektowana do modernizacji kompleksowo, łącznie z wymianą, modernizacją oświetlenia ledowego, znaczy na, na LEDowe z tego istniejącego, od ronda w ulicy Sikorskiego do ulicy Reja. To jest pierwszy etap. Mamy już, wykonawca już piętnastego kwietnia wszedł na roboty. Odcinek tej drogi jest wyłączony jakby z ruchu całkowicie, czyli do wszystkich jakby naszych słuchaczy.
Mhm. Ale troszkę, mieszka- troszkę mieszkańcy na tych forach narzekają na słabe oznakowanie, że trwa inwestycja.
Też znam te też opinie, też zaglądałem na portale różnego, prawda, i też czytałem, ale oznakowanie jest.
Mhm.
Tam chyba też była taka kwestia, aby oznakowania były wcześniej, jadąc od Duczek, tak aby ci uczestnicy ruchu mogli wcześniej uciekać gdzieś w te uliczki jakby osiedlowe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast jakby nie możemy też spowodować takiej sytuacji, że przez te wąskie uliczki puścimy tranzytowy ruch, jakby, bo mieszkańcy byliby z kolei niezadowoleni też tych miejscowości, znaczy tych, tych, prawda, mniejszych tej lokalizacji, która jest właśnie przy, przy, przy kolei tutaj P K P zlokalizowana, bo wtedy rozumiem, że cały ten ciąg poszedłby.
Mhm. No głównie to jest duże osiedle, prawda? Więc tam w ogóle ciężko jest się poruszać.
Tak, ale oznaczenia są zgodnie z przepisami, one są umieszczone na odcinku przed światłami, jeszcze jak się dojeżdża do tego.
Mhm. Czyli troszeczkę, szanowni mieszkańcy, musimy uważać na to, co znaki drogowe nam mówią, bo może po prostu jadąc, jadąc tak jakby z przyzwyczajenia, jeszcze tych znaków nie widzimy.
Tam jest chyba sto pięćdziesiąt metrów od, od skrzyżowania ten, ten znak umieszczony.
Przypomnijmy, remont trwa, trwał będzie na odcinku od ronda z ulicą Sikorskiego do ulicy Reja na, na odcinku ulicy Wileńskiej.
Sikorskiego do Reja. W pierwszym etapie to jest, tak.
Zanim weszliśmy na wizję, mówił Pan, że to nie koniec.
To nie koniec, dlatego też myślę, że mogę już taką informację przekazać mieszkańcom, ponieważ też z, z informacji, z obserwacji widzę, że jest bardzo duże zainteresowanie remontem tej drogi i potrzeba jej jakby dokończenia do ulicy Niepodległości jest olbrzymia i, i jakby mieszkańcy o to zabiegają.
Mhm.
Dlatego też na najbliższej sesji, która będzie dwudziestego szóstego, będę chciał wprowadzić zadanie rozszerzające modernizację tej drogi i sprawić, aby do końca tego roku udało się dokończyć cały odcinek ulicy Wileńskiej aż do świateł przy Niepodległości.
Nie byłabym sobą, gdybym nie zapytała, a co z ulicą Legionów i ulicą Wileńską, ze skrzyżowaniem, które, które jest wypadkowe, które wzbudza też dużo emocji.
Mhm. Bardzo, bardzo, bardzo dobre pytanie, dlatego że tak się akurat składa, że wszystko idzie w dobrym kierunku, że w tym roku udałoby nam się całą ulicę Wileńską praktycznie już na gotowo zmodernizować.
Mhm.
To jest zadanie województwa, to skrzyżowanie akurat na Legionów, gdyż ulica Legionów jest drogą jakby wyższego rzędu i, i zgodnie z przepisami to województwo jakby jest odpowiedzialne za prawidłowy przebieg i modernizację tego skrzyżowania i montaż świateł, ale wiem, że w maju będą się rozpoczynały prace na tym skrzyżowaniu, więc no, mieszkańcy muszą się troszeczkę uzbroić w cierpliwość, bo ulica Wileńska będzie praktycznie na całej jej długości modernizowana, z wyłączeniem tego odcinka, w którym się znajdujemy teraz, czyli właśnie od ulicy Legionów do ronda z Sikorskiego, więc ten odcinek nie będzie modernizowany, natomiast zarówno skrzyżowanie właśnie na Legionów, jak i później dalszy etap drogi będzie podlegał jakby modernizacji.
Mhm. Mhm.
Chcemy to zrobić właśnie w jednym, w jednym czasie, żeby już nie wracać do tych prac później, prawda, żeby nie robić na etapy, nie powtarzać tego wszystkiego, więc
Korzystając tak jakby z tematu, przy którym jesteśmy, czyli droga ulica Wileńska, która po drodze ma tych Styków różnych samorządów chyba trzy, bo jest powiat, jest województwo, jest gmina.
Mhm.
Często mieszkańcy pytają, a co to za różnica, kto jest zarządcą? Jakby Pan przy tej okazji może w kilku słowach prostych spróbował wyjaśnić, dlaczego to jest takie trudne w sytuacji, kiedy spotyka się przy jednej inwestycji kilku właścicieli.
Mhm. Zazwyczaj to mm, największe problemy to są natury urzędniczej, czyli uzyskiwanie wszelkiego rodzaju pozwoleń, uzgodnień, tryb przetargowy, uzupełnianie dokumentów.
Mhm.
No to zazwyczaj generuje i czas, no i jeżeli są, prawda, jakieś braki, no to też uniemożliwia dalszy etap.
Mhm.
My akurat tutaj na tym polu samorządu myślę, że współpracuje nam się dobrze, jakby nie, nie, nie przerzucamy jakby tutaj się, prawda, dokumentami po to tylko, aby wstrzymywać czy też w jakiś sposób utrudniać realizację inwestycji, czy też gminie, czy, czy, czy to województwu, więc opiniujemy tak jak oczywiście zgodnie z przepisami. Jeżeli, nie wiem, burmistrz dokonuje jakiegoś remontu odcinka drogi, występuje jakby o opinię tutaj do, do nas, my opiniujemy, jakby uzgadniamy bez, bez zawsze bez jakichś tam zacięć. Więc tak.
No i kolejna inwestycja powiatowa, tym razem na terenach wiejskich gminy Wołomin, Majdan, Leśniakowizna, Turów, czyli Kasprzykiewicza i Matarewicza, która przez kilka kadencji już przewija się niemal przez wszystkie sesje Rady Gminy Wołomin, jak też przez większe, no dużo sesji powiatowych.
Mhm. Mhm. Tak. No jest to odcinek, dzieje się, tak, dzieje się.
Dzieje się, dzieje się tak. Wreszcie.
Ja myślę, że jeszcze przed nami jeszcze kilka inwestycji, o których jeszcze w dniu dzisiejszym nie chciałbym mówić, ale ja myślę, że już w przyszłym, w przyszłym tygodniu będzie już wiadomo coś więcej.
Mhm.
Pamiętajmy, że wchodzimy, że rząd przygotował Fundusz Dróg Samorządowych, czyli ustawę, która daje możliwość dofinansowania do, do modernizacji, do remontu do osiemdziesięciu procent nawet, więc też będziemy chcieli korzystać z tych możliwości, gdyż mamy świadomość, że to są olbrzymie miliony złotych dla budżetu powiatu, które i tak musielibyśmy wydać, czyli inwestując dzisiaj w, w te drogi od wielu, wielu lat wyczekiwane i y, które są bardzo kosztowne, bo ta, akurat ten ciąg dróg, o którym Pani wspomniała, to jest grubo ponad piętnaście milionów złotych. My już na dzień dzisiejszy do tego odcinka zrobionego, który mamy od ronda w Majdanie poprzez Leśniakowiznę, już ponad siedem milionów złotych żeśmy zainwestowali w to, co jest zrobione dzisiaj. A przed nami jakby kolejne etapy i zmierzamy cały czas do Turowa, czyli idziemy przy Wzdłuż ulicy Matarewicza do Świateł w Turowie.
Mhm.
Jakby w projekcie jest ten fragment drogi w, w całości zaprojektowany. Miałem też spotkanie z mieszkańcami właśnie Leśniakowizny i Osowa i też informowałem ich o tym, żeby się uzbroili w cierpliwość, ale będziemy etapami chcieli robić to krok po kroku i zakładam, że w ciągu trzech lat, w ciągu trzech lat uda nam się całą tą drogę aż do Turowa, do Świateł po prostu zmodernizować w całości.
Skoro już tak sobie wybiegliśmy za granicę Wołomina, to może jeszcze dojedźmy do Osowa i do tego, co, co nas czeka niebawem, czyli rocznica tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, setna.
Mhm.
Będzie nowy obiekt, jak pan uważa?
Ja myślę, że musi powstać.
Na razie nic się tam nie dzieje.
Pan minister Błaszczak w zeszłym roku obiecywał, tak, zapewniał, że, że powstanie, więc ja trzymam mu za słowo i, i wierzę w to, że nie rzuca.
Ale panie, panie starosto, sam pan widzi, ile tego czasu zostało. Nieco ponad rok.
No, znaczy, bo będąc, tak,
A do, do wkopania sz-, tego szpadla tam jeszcze chyba daleko.
będąc realistą, no jest to bardzo mało czasu, tak, aby zrobić wszystko na gotowo, wiadomo.
Mhm.
Cały projekt jakby jest bardzo, bardzo obszerny.
Mhm.
Ja widziałem, miałem przyjemność jakby poznać projekt budowy tego muzeum. Jest imponujące, jest olbrzymie, z dodatkowymi właśnie udogodnieniami, z amfiteatrem. Naprawdę w momencie, gdy powstanie...
Mhm. Wielu mieszka-, wielu mieszkańców nie rozumie, po co nam takie miejsce. Ja widzę sens, natomiast y, też mam świadomość tego, że wielu mieszkańców tego sensu nie widzi, mówiąc, no kto tam przyjedzie, po co tam przyjadą.
Mhm. Mhm. Zawsze jest tak, że na początku nie tylko tej inwestycji, ale też i niektórych, często jest takie niedowierzanie, prawda, rozważanie, czy oby na pewno tak, a może, może inaczej byłoby lepiej.
Mhm.
Ale pamiętajmy, że jest to bardzo olbrzymie wyzwanie dla nas wszystkich, tak abyśmy godnie to miejsce upamiętnili i tak abyśmy pokazali nie tylko mieszkańcom tutaj, prawda, okolicznych miejscowości, czy też pobliskiej Warszawy, ale również wierzę głęboko, że z chwilą, kiedy powstanie ten obiekt, będą do nas przyjeżdżać naprawdę gości, goście z całego kraju, z zagranicy i, i, i też z całego świata, bo naprawdę będzie to imponujący obiekt, który będzie tam zlokalizowany.
Drogi, bezpieczeństwo na drogach, przejścia, szczególnie przy szkołach. Z tego, co widzimy, obserwujemy, jest to temat, którym też starostwo chce się intensywnie zająć w tej kadencji.
Mieszkańcy żyją tym tematem.
Mieszkańcy żyją tym tematem.
Tak, to jest bardzo istotne.
Co, co, co nowego się wydarzy?
Ja pozwoliłem sobie przygotować taką informację na temat już zrealizowanych doświetleń, tak jak obiecywałem na początku swojej kadencji.
Mhm.
że wspólnie z zarządem podjęliśmy te pierwsze decyzje właśnie w kierunku doświetlania przejść. Na dzień dzisiejszy z piętnastu, które były wytypowane, czternaście już zostało zrealizowanych.
Mhm.
Więc jakby pokazujemy tym samym, że jesteśmy słowni, dotrzymujemy danego słowa i staramy się również realizować kolejne. W tym pierwszym, w pierwszej, w pierwszej właśnie, w pierwszym przetargu te przejścia, to jest w Wołominie, to jest pięć lokalizacji.
A gdzie te lokalizacje planujecie?
Więc tak, przy Armii Krajowej zespół szkół numer dwa, ulica Laskowa, przy Miejskim Domu Kultury w Wołominie, Kościół na ulicy Piłsudskiego, ulica Poprzeczna Szkolna w Sasina Lipińska, to to skrzyżowanie.
Mhm.
Później mamy Leśniakowiznę, ulica Kasprzykiewicza przy szkole w Turowie. Dalej w Ząbkach ulica Batorego jedenaście, w Klembowie ulica Żymirskiego przy Zespole Szkół, w Tłuszczu ulica Odrowąża Racławicka, w Jadowie Szkoła Podstawowa w Myszadłach, w Poświętnem szkoła w Cygowie i w Dąbrówce szkoła w Kołakowie.
Czyli stawiacie na przejścia przy szkołach w tej chwili, tak?
Czyli przy szkołach. To jest, to była nasza decyzja, abyśmy w pierwszej kolejności, ponieważ mamy bardzo duże zapotrzebowanie na doświetlanie tych przejść, więc w pierwszej kolejności idziemy kluczem bezpieczeństwa przede wszystkim dla dzieci i młodzieży.
I co się na tych przejściach pojawi?
Pojawią się dwa, dwie LEDowe latarnie po każdej ze stron, oświetlające każdy pas drogi.
Mhm.
To są nowoczesna technologia oświetlenia, która, one są troszeczkę niższe niż te, prawda, istniejące w, w ciągu drogi latarnie, więc są bardzo dobrze widoczne i doświetlają jakby całościowo przejście, a nie tylko z jednej strony, czy też nie tylko na środku, ale też oba pasy ruchu są doświetlone. No w konsekwencji to również dalej jeszcze mamy w planie też odświeżanie, malowanie pasów, czyli żeby też widoczność jakby dla kierowców była jak najbardziej poprawna.
Kończąc tak jakby ten blok trudnych tematów, czyli inwestycyjny, zapytam może o Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Jak rozmawialiśmy poprzednio, była na ten temat też rozmowa, natomiast dziś wiemy, że wróciła do nas pani inspektor, która już zna ten powiat.
Mhm.
W mojej ocenie bardzo dobrze wykonywała swoją pracę poprzednim razem, jak była, więc ja się cieszę, że, że do nas wraca. No i co przemówiło na jej korzyść głównie?
No tak, znaczy powiem, że ja nie, nie znałem wcześniej jakby pracy tej, tej pani Marii, bo to pani Maria Chmielewska jakby powraca, natomiast z takich opinii pozytywnych z osób, zarówno pracowników, jak i osób z zewnątrz otrzymywałem, że, że jednak radziła sobie dobrze i, i, my, i, i po prostu podjąłem decyzję, aby to ona szefowała teraz w Wołominie, jeśli chodzi o nadzór budowlany.
Mhm. Nie miała, nie miała obiekcji?
Przedstawiła.
Musiał pan długo namawiać?
Nie, nie. Muszę powiedzieć, że naprawdę przedstawiła mi po prostu koncepcję naprawczą jakby całego inspektoratu.
Mhm.
I to też nie chodziło jakby właśnie o, o takie, prawda, personalne jakieś, prawda, kompetencje, czy też ten, ale oprócz tego e, widzę, że wykazuje jakby taką dużą empatię do, do mieszkańców, do, do tego, do spraw, które jakby w ogóle zamierza też prowadzić, więc mam nadzieję i tutaj, że poprawi nam się tutaj, prawda, bardzo dobrze relacje takie z mieszkańcami, jeśli chodzi, no bo kontrolować musimy, to, to jakby od tego nie uciekniemy i, i też to są nasze obowiązki, ale ja zawsze wychodzę z takiego założenia, że tak jak powiedziałem wcześniej, jesteśmy od tego, abyśmy pouczali, informowali, pokazywali, jak należy postępować i aby to było w sposób taki, aby mieszkańcy nie odczuwali w żaden sposób, nie wiem, presji władztwa urzędu nad, nad nimi.
Mhm. No to się zgadza. No miejmy nadzieję, że ta zmiana kadrowa y, trochę złagodzi problemy z Powiatowym Inspektorem Nadzoru Budowlanego. Ja w to wierzę. Mam nadzieję, że, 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 że tu się nie zawiedziemy na, na nowym inspektorze.
My również.
A na dziś to już chyba na tym skończymy naszą rozmowę. Ja Państwu przypomnę, że dziś naszym gościem był pan starosta Adam Lubiak. Rozmawialiśmy o ważnych tematach, trudnych. Może następnym razem uda nam się troszkę porozmawiać na tematy nieco lżejsze. Dziękuję panu bardzo.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo Państwu.